Witam serdecznie w dziesiątym odcinku programu Artist Garden. Dzisiaj jesteśmy w Policach przed Dniami Chemika i ze mną dwóch bardzo wyjątkowych gości, z którymi rzeczywiście chemia muzyczna, powiedzmy, że mnie łączy, bo bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Zbyszek Moździerski z nami i Adam Asanow,
Witam.
Dzień dobry, witam.
zespół Piersi oczywiście. Panowie, ja się zastanawiam zawsze, jak wy słyszycie słowo Piersi, to wam się kojarzy co, bardziej z kobietą teraz, czy już jednak zespół ma większe znaczenie?
Chyba nie, chyba, chyba nie. Najpierw jednak to zespół, a później już to jest drugie znaczenie, przynajmniej dla mnie, no, jak ja słyszę słowo piersi.
O, ja mam odwrotnie, tak.
To może odwrotnie, jeszcze piersi kobiece. No, no ale to musisz poczekać, wiesz, bo po trzydziestu latach tak już się dzieje.
Jeszcze tak.
Zdania są podzielone, no właśnie, bo Adam, jesteś trzy lata z zespołem. I co, nie zamieniłbyś już tego?
Tak.
Zresztą wiem, że byłeś fanem zespołu Piersi.
No, można powiedzieć, że bardzo dużym i można powiedzieć, że w dalszym ciągu jestem, bo nie zmieniło się nic. Jadąc samochodem mam y, wszystkie płyty zespołu Piersi od pierwszej do ostatniej. Y, słucham bardzo często, y, ponieważ mi się po prostu podoba. No, na tym się wychowałem i, i, i nie mogę, że tak powiem, wymazać z pamięci muzyki, która ukształtowała w dużym stopniu moje poczucie wartości artystycznej.
I to jest bardzo piękne. Ja się zastanawiam, czy fani w jakiś sposób też dają wam cynk znać, że zmieniacie życie ich.
No, to już są inni fani,
Znaczy to jest, ja myślę, że tu jest piękne pytanie, nie wiem, czy pamiętasz, na koncercie, to był jakiś poligon, gdzie pani uciekła z hospicjum.
wiekowo i, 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 i tak, pamiętam.
Była dziesiątka, dziesiątka osób, które były u schyłku, że tak powiem, swojej drogi na ziemskim padole, ponieważ wiedziały, że na ich chorobę nowotworową już nie ma żadnego lekarstwa i no, mówiąc brutalnie, czekały na, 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 na swój koniec.
Na koniec.
I pani opowiedziała nam piękną, wzruszającą historię, gdzie wszystkie poranki ta grupa tych dziesięciu osób, znaczy wtedy już jak pani przyszła, powiedziała, że na początku było dziesięć osób, zostało, nie wiem, tam cztery albo pięć tych osób w tym hospicjum i one wszystkie poranki zaczynały od piosenki Bałkanica. I że wtedy życie dla nich stawało się bardziej do zniesienia, bardziej pozytywne, bardziej kolorowe. No i jak się słyszy taką po prostu opowieść, no to staliśmy i, i, i chociaż duzi chłopcy, no to nie sposób było powstrzymać łez, które się cisnęły do oczu. Wyściskaliśmy panią, wycałowaliśmy ją serdecznie i po prostu to, co mogliśmy jej życzyć, to tylko tego, żebyśmy się spotkali jeszcze na wielu, wielu koncertach Żeby zawsze miała taki optymizm, no i żeby jest naszym wyjątkowym i na pewno specjalnym gościem na każdym koncercie. Daliśmy numery prywatne telefonów, jak tylko by się chciała pojawić, e, będzie nam niezmiernie miło ją gościć. E, niestety nam finał, finał tej, tej opowieści no nie jest zbyt optymistyczny, gdyż później pani się nie, nie odezwała. Ona powiedziała, że już czuje, że, że, że raczej nie będzie jej to dane. No więc co można w takiej sytuacji powiedzieć? Że my nie, absolutnie, że się myli, że, że to nie jest do końca tak, bo jak człowiek ma chęć życia, to, to życie nie, nie, nie zgaśnie w nim. No ale niestety my też y, przykłady z, z, jakby z własnej autopsji, z, znaczy nie z autopsji, tylko w sensie z życia rodzinnego już przyjaciół wiemy, czym się kończy y, choroba nowotworowa, tym bardziej jak to jest nowotwór złośliwy. Więc czasami pomimo wielkiej chęci życia, no niestety przegrywamy my ludzie jeszcze z tą chorobą i to mówię, jest to bardzo przykra historia, ale z drugiej strony bardzo wzruszająca. Mówię, jeżeli takim osobom y, y, daliśmy jakąś nadzieję, czy promyk słońca, czy, czy radość, to pomijając aspekty komercyjne, warto było zrobić tę piosenkę, żeby usłyszeć taką właśnie historię.
Wy nie jesteście jednak obojętni na to właśnie, co się dzieje, o czym też e, pokazuje ta historia. Przed nami tak naprawdę start waszej fundacji, co przeczytałam z ogromną radością, ponieważ e, jesteście jednymi z nielicznych tak naprawdę artystów, osób e, znanych, które odważyły się w ten sposób pomóc, ponieważ co innego jest pomagać od czasu do czasu, a co innego jest tak dużo serducha włożyć w to, co robicie. Podobno macie wiele pomysłów. Czy możecie coś zdradzić, jak będzie działać fundacja? Kiedy, kiedy możemy spodziewać się pierwszych też efektów?
No, trochę za wcześnie na, na to, żeby w szczegóły wchodzić, bo dopiero się pomysły tworzą. Ale skoro już, skoro już o tym rozmawiamy, no to e, może w skrócie nakreśl, jakie plany mamy związane z...
Tak naprawdę jeszcze. Znaczy przede wszystkim, no to przede wszystkim fundacja powstała dlatego, że graliśmy, graliśmy naprawdę od dwa tysiące trzynastego roku do, do, do dnia dzisiejszego. Zagraliśmy mnóstwo koncertów charytatywnych. E, największą nagrodą za taki koncert to jest, bo tu muszę podkreślić, żeby również prosić artystów, żeby brali e, przykład z zespołu Piersi. Jak się jedzie na imprezę charytatywną, trzeba ją bardzo dobrze sprawdzić przede wszystkim. E, nie może być tak, że impreza charytatywna nazywa się charytatywna, bo artysta przyjeżdża i nie bierze pieniędzy, a tu okazuje się, że ochrona, nagłośnienie, wszyscy zarabiają, bo tak naprawdę my wtedy gramy dla panów z ochrony czy, z, czy, czy od nagłośnienia, a to nie w tym rzecz. E, mówię, to jest nasz podstawowy warunek. E, Drugi jest taki, że my nawet nie bierzemy żadnych kosztów transportów. Dojeżdżamy zawsze za własne pieniążki, ponieważ nas na to stać i myślę, że artystów biorących udział w takich wydarzeniach też stać na to. Oczywiście mówię, to ma sens w przypadku, kiedy ta impreza jest stricte charytatywna, a nie udaje charytatywną, więc staramy się selekcjonować, żeby nie było żadnych niedomówień i żeby zacząć działać na większą skalę, postanowiliśmy założyć fundację, bo to zawsze jest łatwiej, gdzie poprzez nietypowe właśnie pomysły jakby artystyczno-sportowe, bo również mamy wielki kontakt, bardzo dobry kontakt z, z, ze sportowcami polskimi i postanowiliśmy w ten sposób pomagać na pewno potrzebującym, szczególny tutaj nacisk na, na, na dzieciaki i również osobom, szczególnie dzieciom niepełnosprawnym, poprzez, pomagać poprzez aktywizację sportową lub edukację artystyczną, bo nieraz są naprawdę genialne dzieciaki, które są z dysfunkcjami, a mają predyspozycję, nie wiem, chociażby do pisania wierszy, malowania obrazów czy do śpiewania, lecz siedząc, nie wiem, w domu, załamani swoją dysfunkcją, wstydzą się często wyjść i pokazać swoje umiejętności na światło dzienne. I my jakby chcemy wyciągać takie dzieciaki i pokazać, że jest taka droga, że mogą pomimo swoich dysfunkcji zachwycać świat i pozostawić po sobie coś, coś naprawdę pięknego i wspaniałego. Także to jest jakby główny cel, to chyba nie było tak pokrótce, <laughs> ale, ale niestety mam takie coś w sobie, że lubię opowiadać o, o sprawach, o sprawach bliskich mojemu sercu i ważnych. A z, z, z pomysłów, no to wiadomo, oprócz standardowych koncertów, czy to muzycznych, czy kabaretowych, mamy również w, w głowach wszelkiego rodzaju pomysły na wszelkiego rodzaju, czy to mecze, na przykład, nie wiem, z aktualnym to jest wicemistrz Polski, tak, Resovia Rzeszów, bo jestem akurat rzeszowianinem, ale mamy na przykład mecz, ale dziewcząt, ale dziewcząt w
Już wicemistrz, tak. Policja to jest mistrz Polski, ale dziewcząt.
Zdecydowanie, to prawda.
siatkówce. No to mamy na przykład taki pomysł, żeby powiedzmy, jak się drużyna Polic dziewcząt zgodzi zagrać z artystami polskimi, bardzo chętnie zrobimy taki mecz charytatywny, zbierzemy wtedy artystów, kabareciarzy, aktorów yy, i różnej maści innych celebrytów, aby wzięły udział w takim meczu, gdzie dochód chcemy przeznaczyć na, na, na działania fundacyjne. Czy chociażby pomysł, mamy wielu znajomych wśród na przykład e, e, znakomitych, zacnych restauratorów, gdzie chcą nam na przykład na dzień zostawić restaurację, gdzie artyści wcielą się w, w, i, i sportowcy w rolę kelnerów. Będziemy obsługiwać przez cały dzień e, szanownych gości, którzy przyjdą, zarezerwują stolik, zamówią sobie wykwintne, bardzo drogie dania i oczywiście cały dochód również na, na cele fundacyjne. To jest, mówię, tak na, jakby na, na, na początek to, o czym myślimy. Natomiast cele musimy sprecyzować, ponieważ to jest bardzo świeża sprawa. Musimy teraz usiąść sobie e, wspólnie z kolegami z zespołu też zastanowić się, na co jakby przeznaczamy pierwsze pieniążki, Zdecydować, jaka będzie pierwsza akcja i ruszyć.
Wspomnieliście dużo o tym, że chcecie pomagać przede wszystkim też dzieciom. Pamiętacie, kiedy w was się narodziła pasja do muzyki? To było jeszcze za czasów, jak byliście dziećmi.
Znaczy, moja, moja, mo, moja mama, no tak, moja mama akurat zadbała o to, żeby, żeby, żebym miał kontakt z instrumentami, z, z racji tej, że, że mój ojciec był nauczycielem e, muzyki e, i zależało jej na tym, żeby mnie zapisać tam na ognisko muzyczne i na różnych instrumentach, żeby, żebym sprawdził się.
Ty możesz nie pamiętać, bo to już nie wiadomo, kiedy ty byłeś dzieckiem. To, to już minęło trochę.
No i tak to... A że słuchało się u mnie w domu zawsze muzyki, obojętnie jakiej, czy w radiu, czy, czy na gramofonach, ta muzyka zawsze gdzieś tam była. A, a potem po y, edukacji muzycznej, która, która w zasadzie nie dotyczyła tych instrumentów, które mnie interesowały, e, poznałem kolegów z zespołu, później tam Pawła i, i innych chłopaków i zaczęliśmy dobierać odpowiednie instrumenty dla siebie. No i tak się zaczęło, cała historia.
Jesteście e, taką drużyną, która cały czas przekazuje dobrą energię w muzyce. A jest coś, o czym na przykład e, nie zgodzilibyście się zaśpiewać, albo na przykład o czym absolutnie nie chcecie napisać tekstu, bo jest to zupełnie dla was niefajne.
Są takie rzeczy, mieliśmy propozycję nawet w, w roku wyborczym, w roku wyborczym, żeby brać udział, reprezentować, że tak powiem, jakieś ugrupowanie polityczne, spróbować coś tam napisać, gdzie negocjacje trwały bardzo krótko, bo po prostu odpowiedź była nie, a, a, a pan się zapytał w, przez telefon, nawet pan nie wie, jaka jest partia i nawet pan nie wie, jakie są pieniądze.
W wiecach politycznych.
Ja mówię, niezależnie jaka by to była partia, jakiekolwiek pieniądze, zespół Piersi w tym składzie, jaki teraz jest, nie jest do kupienia przez żadną partię polityczną, przez żadne ugrupowanie o charakterze politycznym, ponieważ nie ma się co pchać w, w szambo.
Co jest dla was motorem, napędem do działania?
Coś, co siedzi w środku i każe myśleć o, o dźwiękach, o, o tym, żeby coś nowego stworzyć, bo to rajcuje, to wyzwala jakąś adrenalinę, że z kilku dźwięków się tworzy jakąś melodię i, <clears throat> i później ten twór muzyczny zaczyna działać, wyzwalać jakieś emocje, czasami mniejsze, czasami większe.
No a mi mówiłeś, że narkotyki. No.
<laughs> E, tak?
Taki żart.
Tak mówiłem?
Także, ale to wtedy byłem strasznie pijany, także może, <laughs> może nie pamiętasz.
A widzisz, ale to nie, no to,
Się wydało skąd?
no to mogę nie pamiętać. <clears throat>
Co nie no, motorem, motorem chyba jest tutaj jak raz to, że to, to, co kolega z Rady Starszej Zespołu powiedział, Rada Starsza Zespołu. No i po prostu no, chęć przeżycia tego życia z uśmiechem na twarzy, bo cóż to za życie było, jakby cały czas człowiek chodził ponury i, i bez uśmiechu i tylko zajmował się problemami. Więc dlatego też przekazujemy w naszej muzyce różne aspekty życia społecznego. To, to jest bardzo właśnie bardzo śmieszne i, i takie dziwne dla mnie, gdzie ludzie oceniali płytę Piersi Przyjaciele dwa przez pryzmat piosenki Bałkanicy. No wiadomo, tak się ocenia. No, jest, wyszła piosenka, gdzie naprawdę cała Polska ją, że tak powiem, wszystkie rozgłośnie radiowe grały, więc nie dało się jej nie zauważyć. Natomiast nikt nie sięgnął, znaczy nikt, przepraszam, z y, najbardziej opiniotwórczych, y, z najbardziej opiniotwórczych ludzi, którzy dyskutowali na temat płyty, nikt nie sięgnął, nie zabrnął dalej w tą płytę. I, i, i to jest właśnie najśmieszniejsze, że przez pryzmat tak, że zespół Piersi stał się zespołem e, muzyki tanecznej, e, disco polowej, bla, bla, bla i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na płycie jeszcze oprócz Bałkanicy było osiemnaście utworu, utworów w wersji tam cyfrowej, piętnaście, szesnaście na, na krążku, gdzie tam były naprawdę bardzo zaangażowane społecznie teksty, dużo muzyki gitarowej, czyli jak to recenzenci z takich zacnych pism, jak nie wiem, Teraz Rock, czy, czy innych rockowych pism ocenili, że jak najbardziej jest to słuszna droga i kontynuacja starych, dobrych Piersi. Więc dlatego też mówię przy okazji wszystkich, którzy oceniają przez pryzmat Bałkanicy płytę Piersi Przyjaciele dwa, bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby już nawet nie kupujcie już tam te dwadzieścia złotych, ale na YouTubie sobie posłuchajcie, czy, czy gdzieś tam od kolegów torrentowców pożyczcie <laughs> pendrive'a z nagraniami.
Czy, czy, na, czy na streamingu, który przez miesiąc jest darmowy i tam można posłuchać całą płytę.
Czy na streamingu, dokładnie. Są serwisy teraz nowoczesne, gdzie, gdzie można sobie słuchać miesiąc za darmo, także zachęcam bardzo serdecznie do przesłuchania całej płyty.
Ja też zachęcam, ponieważ naprawdę to, co Adamie powiedziałeś o disco polo i zespole Piersi, to po prostu chyba ktoś powinien się mocno uderzyć w piersi i zastanowić się trzy razy, porządne trzy razy nad tym, co, co mówi. Bo niestety takie słowa w niej idą i całe szczęście jest też grono ludzi, którzy mają odpowiednie klepki w odpowiednim miejscu i, i dobrze wiedzą, że Piersi to absolutnie nie disco polo. A skąd czerpiecie inspirację do pisania? Co jest takim waszym Tokiem? To jest nagła myśl? Zaskakujecie i piszecie?
Często to jest nagłe. Czasami jest tak, że się o czymś tam mówi, rozmawia i w czasie rozmowy e, jakiś tam pomysł wpada, e, ale bywa też tak, że o czymś się rozmawia, chce się o tym muzykę robić, jakiś utwór, ale w momencie, kiedy się spotykamy, nagle zaczynamy coś innego robić. To jest jakiś taki impuls.
Tak z ostatnią piosenką Zakumaj to. Rozmawialiśmy właśnie też na temat jakiejś tam pomocy i się zapytałem kolegi, kolegi Zbigniewa, e, czy to kuma?
Tak, tak, tak.
A on mi zaczął, on mówi tak kum, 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 kum.
Kum, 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 kum.
A ja mówię, takie to ładne jest, więc zacząłem śpiewać do tego i tam zaśpiewałem sobie tekst, jeśli kuma, kum, zakuma, to kum, kuma będzie kumał z nami. No i tak dalej, i tak dalej. Także za niedługo tak, nagraliśmy piosenkę właśnie samymi odgłosami paszczowymi. E, mieliśmy taką przygodę na płycie PIERSI Przyjaciele dwa, tak, z piosenką Komornik. A teraz jest nowa piosenka a cappella, e, właśnie nazywa się Zakumaj to i za niedługo pojawi się w sieci.
Zakumaj.
Także będzie fajnie. Będziemy kumać.
To ja czekam z niecierpliwością, bo już mam takie przyjemne ciary mi tutaj przeszły, jak tylko za- zakumaliście kum kum kum. E, bardzo się cieszę, że odwiedziliście program i na koniec mam do Was pytanie o marzenia. Jak to u Was jest z marzeniami?
Marzenie jest takie realne, żeby jak najdłużej grać, jak najdłużej cieszyć się na tej scenie i e, dawać przyjemność też ludziom, którzy przychodzą na koncert i z zadowoleniem odchodzą z koncertu. To jest marzenie, żeby to trwało.
W Waszej muzyce jest dużo optymizmu. Właśnie ja chciałabym, żebyśmy właśnie tutaj wspólnie z artystami, których zapraszam, podkreślam, zawsze zapraszam artystów przez wielkie A, bo celebrytów to nie chcemy tu gościć. Oni niech sobie idą własnymi drogami.
Po, powyżej, powyżej stu kilogramów, także musisz opuścić ten program. Do widzenia.
No, stówy nigdy nie ważyłem. To.
Przez duże A. Wielkich artystów, także powyżej stu kilo, także do widzenia. Pan, pan nie może brać udziału w tym programie, także na razie.
No dobra. Na razie.
<laughs> Muszę Was poprosić o wybór. Muszę i chcę. O wybór podkładek, które do Was najbardziej pasują. Tak nam się fajnie gadało, że robimy to dzisiaj na koniec.
No to ekologicznie ja tutaj widzę, że ta podkładka jest dla mnie taka...
To może sobie weź, tak pokaż.
Powiedzmy, tak, bo to jest dla Ciebie. Na pamiątkę, tak.
Tak? O, no to bardzo...
Pokaż, powiedz, przyznaj się.
To może sobie weź.
Przyznaj się, o co chodzi.
Chodzi o to, żeby oszczędzać wodę.
<laughs> I pić dużo złotego napoju.
A ja,
Złoto jest w cenie.
Dokładnie.
a ja bym, a ja bym sobie wybrał, e, skoro, bo wiem, widzę, że takie są dwie, ale e, tak, ale ja mam tutaj lepszą, bo ja mam właśnie jedno podkładkę.
Celowo. Żeby pokazać, że coś was łączy oprócz...
Nie, podkładkę, podkładkę mam taką a propos z moim marzeniem. O, tam.
Akurat jeszcze mam
Ja chcę tą.
Pięknie. To my ci, Adamie, serdecznie tego życzymy, żeby wszystko się realizowało.
To jest moje marzenie, żeby być super tatą, żeby dzieciaki były zawsze zadowolone z tatusia. Ale wodę też lubię oszczędzać.
<laughs> I pić złoty napój. Dziękuję bardzo, że byliście z nami.
My też dziękujemy i pozdrawiamy.
Dziękuję ślicznie. Dziękujemy bardzo.